Temat szkolenia było głównie też dialog motywacyjny między nami a naszymi klientami. Naszymi klientami są głównie osoby trudne, poszukujące pracy długotrwale zarejestrowane. Bardzo często przychodzą do nas osoby wykluczone społecznie, gdzie mają bardzo małe, niskie motywacje, bardzo niską samoocenę. Podczas tego szkolenia naświetliło nam tu sposoby, jakie mogą pomóc nam w rozmowach z klientem, a także między tym, jak ich zmotywować do tego, nie nakazywać im, nie nadawać im trudnej takiej ścieżki twardej do tego, aby mogły wyjść z swojej trudnej sytuacji, a tylko poprzez rozmowę i nakierowanie ich, motywowanie do tego, żeby oni sami sobie uzmysłowili to, że sami oni dochodzą do takich celów, jakie sobie wybrali. Zwiększyć ich szanse na to, aby mogli sami sobie uzmysłowić, postawić cel, jaki chcą osiągnąć i małymi krokami w pozytywnym sensie do tego brnąć i osiągnąć swój cel. Naszym celem tutaj jest to, aby taka osoba znalazła zatrudnienie, aby zmieniła swoje życie. Swoje życie, ale nie tylko swoje, tylko całej rodziny, ponieważ jedna osoba niepracująca powoduje to, że cała rodzina na tym cierpi, więc nie uzdrawiamy, można tu tak powiedzieć delikatnie, jednej osoby, ale większe grono, całą rodzinę, później całe społeczeństwo, można tak powiedzieć, krok za krokiem całym idzie to wszystko.